Hej, cześć, witajcie moi mili, z tej strony Maciasty i witam was w tej aurze, jak widzicie, jesiennej, na jednej z naprawdę bardzo ładnych map CS-a, która właśnie idealnie odzwierciedla, słuchajcie, obecne warunki pogodowe i właściwie meteorologiczne, jakie mamy, czyli naszą piękną polską złotą jesień. A wraz z polską złotą jesienią, moi drodzy, przychodzi pora na siedzenie w domu. Niestety częstsze, bo częstsze, ale dalej. I w związku z tym, moi drodzy, może akurat przyda wam się dzisiejszy odcinek, ponieważ pokażę wam, jak w prosty i szybki sposób wymienić wasze skiny z CS-a, które może wam się akurat znudziły przez lato, może akurat szukacie czegoś innego, monotonia nie jest tym, czym chcecie i po prostu te skiny, które tutaj na chociażby są, no po prostu wam się znudziły. Dlatego je dzisiaj sobie, słuchajcie, wymienimy, może na jakieś ciekawsze, może na jakieś lepsze skiny, które będą, słuchajcie, odzwierciedlać może bardziej naszą jesienną aurę i przede wszystkim skiny, które wy będziecie mogli, słuchajcie, sobie wygrać. I do tego, moi drodzy, skorzystamy oczywiście z naszego kochanego PirateSwapa, czyli strony, która pozwala wam na szybką wymianę waszych skinów bez żadnego czekania, sprzedawania, tradowania się, rozmawiania z innymi, po prostu rachu ciachu wszystko możecie tutaj, słuchajcie, zrobić, wykonać i po prostu wymienić wasze skiny, które wam się, słuchajcie, znudziły. Jak widzicie, skinów moich, jak i na stronie jest naprawdę dużo, więc jest tak naprawdę z czego wybierać, co sobie wymieniać i przede wszystkim co sobie popatrzeć. Jednak klasycznie, standardowo zrobimy to na początek, tak jak wszyscy by mogli tak naprawdę zrobić, którzy nie logowali się na tej stronie, czyli po prostu od wylogowania się. Bo jeżeli wejdziecie sobie na PirateSwapa, czy z mojego linku w opisie, który daje wam też bardzo fajne bonusy, o których powiem za chwilę, to zapewne zobaczycie mniej więcej tak wyglądającą stronę. No i klasycznie, co na początku musicie zrobić, to kliknąć to okienko po prawej stronie, zaloguj się, właściwie przycisk, i w tym momencie możecie zalogować się do swojego i w tym momencie logujecie się na stronę za pomocą swojego Steama. Oczywiście klasycznie info ode mnie, jeżeli tutaj już te dane są wpisane, to znaczy, że jesteście na dobrej stronie. Tylko uwaga, musicie być zalogowani na przeglądarce, po prostu na Steamie, żeby takowe dane były od razu wprowadzone. Jeżeli takowych danych nie ma, a jesteście pewni, że jesteście zalogowani na Steamie, na przeglądarce, no to wtedy strona jest, no niestety skamerska najpewniej. Jak widzicie, ja jestem zalogowany na Steamie na przeglądarce, także moje dane są tutaj od razu wrzucone, także klikam zaloguj się i od razu mnie przeniesie, słuchajcie, na stronę. Ale to, co chcę wam pokazać, to chociażby kodzik. Jeżeli wbijecie sobie z pierwszego linku w opisie lub wpiszecie, jak widzicie, kodzik maciasty, to dostajecie bardzo fajny bonus w wysokości 35% dodatkowo do waszego depozytu, a więc jeżeli wpłacicie 100 zł, to będzie to 135 zł, 91 w tym wypadku jest zaznaczone, to jest 124 mniej więcej, także jak widzicie, troszkę więcej zawsze możecie sobie tutaj zyskać, no i zdobyć przede wszystkim i wymienić sobie jakiegoś fajniejszego skinka. A też jak widzicie, metod płatności jest naprawdę wiele, więc macie z czego wybierać, z czego tak naprawdę doładowywać. To, co ja przede wszystkim lubię na PirateSwapie, to szeroką gamę różnego rodzaju filtrów, z których ja tak naprawdę lubię robić. I moją drugą ulubioną rzeczą jest to, że tutaj mamy taki bardziej może ogólniejszy sposób filtrowania skinów, to znaczy, jeżeli chcecie mieć jakiegoś rifla, jakąś AWP na przykład, to sobie klikać na sniper rifle, AWP i tym sposobem widzicie wszystkie dostępne skiny, jakie są w cesie do tych konkretnych po prostu skinów, które możecie sobie gdzieś tutaj wybrać i akurat może są na stronie, też widzicie ceny, więc to pozwala przede wszystkim według mnie na lepsze zobrazowanie po prostu sytuacji skinowej i jakie może akurat byście chcieli mieć. I jak widzicie, jest to właściwie z każdą bronią, jaka jest w cesie. Kałaszek, Haugiasz, Famas, SMG nawet możemy sobie patrzeć, Mac 10 do wyboru, moi drodzy, do koloru i to są takie, można powiedzieć, prostsze filtry, natomiast bardziej, nazwijmy to skomplikowane, bardziej dokładne filtry znajdują się tutaj po środku. To znaczy, możecie sobie wybrać chociażby zakres pieniężny, jaki ma być tak naprawdę wam pokazany, na przykład co, 200, 2000 zł i do wyboru, do koloru, albo możecie po prostu kliknąć Affordable Items, czyli po prostu to, ile wrzucicie i to, ile macie balansu, zostanie wam po prostu pokazane. Tylko ja akurat Affordable Items mam wrzucone i niekoniecznie to są takie przedmioty, które w teorii, patrząc po moim ekwipunku, to są te przedmioty, ale jeżeli bym sobie tutaj wrzucił chociażby pina, no to wtedy już mi się pokazują po prostu te rzeczy związane z pinem oraz z moim balansem. Jednakże ja na razie pina nie chcę sobie tutaj wymieniać. To, co ja na pewno chciałbym sobie tutaj na początek zaznaczyć, to zawsze sobie robię, to zaznaczam sobie przedmioty bez trade locka, żeby po prostu wiedzieć, co mogę od razu sobie wypłacić, albo nawet mogę sobie zaznaczyć takie, które mają do 2 dni trade locka. I to jest ogólnie całkiem fajne, bo mniej więcej ograniczacie sobie większość tych przedmiotów, które gdzieś tam sobie po prostu tutaj widnieją, które mają jakiegoś dłuższego trade locka, ale jakby nie patrzeć, jeżeli będzie trade lock, no to trzeba dalej troszkę sobie poczekać. I to, co warto tutaj dodać, to że często też te przedmioty są troszeczkę tańsze, jednakże jeżeli sobie klikniecie bez trade locka, no to od razu jakby nie patrzeć, możecie sobie wypłacić. I my sobie zobaczymy przede wszystkim na początku bez trade locka i co ja bym chciał sobie wymienić. W moim ekwipunku od jakiegoś czasu klasycznie jest ten kałaszek oraz ten kałaszek, z którymi no, ja nie korzystam, jak widzicie, gdzie on tutaj jest. Mam tutaj lepszego. Także jak widzicie, póki co mogę sobie wymienić na takowe tutaj przedmioty. Na razie damy sobie 200, bo ja raczej wymieniałbym sobie po prostu pojedynczo coś i przede wszystkim na początku poszukałbym czegoś dla was. Paru skinków. Jakiś kałaszek może klasycznie, bo ludzie na pewno lubią kałaszki i zawsze kałaszek jest spoko. Legend of Anubis zdecydowanie fajny kałaszek, także możemy sobie takowego wziąć. Jak widzicie, bez tradelocka jest, więc na pewno go sobie weźmiemy. I to, co też warto wiedzieć, jeżeli chodzi po prostu o skinki PirateSwap, jeżeli klikniecie sobie tutaj tą opcję rozwiń, to w takim wypadku pokażą wam się wszystkie tak naprawdę najbardziej potrzebne rzeczy, jakie musicie tak naprawdę wiedzieć. Czyli chociażby dokładny float, pattern, czy chociażby naklejki, jakie na takowym skinie się znajdują. Jeżeli klikniecie sobie chociażby też Inspect In-Game, to od razu w grze też pokaże wam się, jak widzicie, jak wygląda ten skinek. I w tym wypadku takowy Wasteland Rebel, ale my byśmy sobie poszukali, jakby nie patrzeć, tak jak mówiłem, skinów dla was na sam początek. Zrobilibyśmy też tutaj z dwudniowym trade banem, bo jak widzicie, o wiele więcej tych skinów nagle się, słuchajcie, pojawia. I jak tak sobie patrzę, to tak przeleciałem sobie przez chociażby te kałaszki, cztery właściwie, które gdzieś tam są. I są to mniej więcej, no jakby nie patrzeć, nowe kałachy. I tak bym sobie pomyślał, że może byśmy sobie jakiegoś takowego wzięli. 62 floacik. Jak widzimy, on no jest zadrapany, ale jest to, jakby nie patrzeć, złotowo-czerwonawy kałaszek, którego wydaje mi się moglibyśmy sobie, słuchajcie, dla was wziąć. Czyli klikniemy sobie Add to Trade i pokażę wam też, jak działają po prostu przedmioty, które są po prostu na trade banie, a też możecie po prostu zdobyć. I takie dwa przedmioty byśmy może dla was wzięli, a ja co bym chciał? Jest jakiś charmik, bo ja ostatnio jestem wielkim fanem charmów i bym sobie ogarnął po prostu, słuchajcie, jakiegoś charmika, tylko tutaj, o, na przykład Dinner Doga mogę sobie ogarnąć, skrzynki breakoutu, czy będę mieć jeszcze jakieś charmy? Jak sobie spojrzymy na moje Q, no to mam tak naprawdę wszystko fajnie, nie mam tylko skina do Negewa, I mam niby skiny do Maga 7, ale powiem wam szczerze, że on już mi się troszkę znudził, a ja kiedyś go tak naprawdę miałem i też właśnie z Pirate Swapa. I wydaje mi się, że po prostu przyszła pora na zmianę tego wszystkiego i chyba weźmiemy sobie po prostu Justice'a, bo jest to chyba klasyk i bardzo ładny skin. Także go sobie dodam. Też jest on, słuchajcie, właściwie z Tradebanem, ale to zaraz pokażę, gdzie to wszystko leci. No i właściwie też mogę wrzucić, jakby nie patrzeć, tego swojego hita, no bo jakby nie patrzeć, z niego korzystać nie będę. Będę go sobie wymieniał. Także co, jeżeli wszystkie już skiny macie wybrane, ja sobie rozwinę, żeby było też widoczne moje skiny. Tutaj te skiny, które będę chciał sobie wymienić. Klikam Confirm Trade i w tym momencie dostaję powiadomienie, że te skiny będą na Trade Banie. Muszę je po prostu wypłacić w przeciągu 4 dni, także to wypłacam jutro dla was, to wypłacam sobie za 2 dni. Klikam Continue. O, i tutaj akurat tego już ktoś, jak widzimy, wypłacił, także sobie się cofniemy. I co? Without the trade lock, Legion of Anubis. Proszę mi pokazać, są jakiegoś field tested, czyli go zapewne już właściwie nie ma, także drugi, najmniejszy, wrzucimy sobie takowego confirm trade. Jeszcze raz sobie po prostu to zrobimy, jak widzicie, ktoś już sobie po prostu wypłacił, także ja sobie wypłacam tego, sobie, właściwie wypłacam sobie, ale dla was. I teraz tak, pierwsza rzecz, jaką muszę zrobić, to potwierdzić tą wymianę, także klikam sobie confirm i właściwie dostaję tego jednego skina od razu, no właściwie tak powinno być, także klikam accept i teraz po prostu muszę przejść na telefon, także co, telefon, Steam, potwierdź ofertę wymiany, 3 kałaszki i jeszcze 2 kałaszki i Mag 7 za jednego kałaszka, także ok, już zostało to kliknięte i teraz czekamy chwilę i właściwie o, nawet nie trzeba było za długo czekać, wszystko tak naprawdę się udało. I teraz zobaczmy sobie do mojego ekwipunku Steama. O, żeby było, że ten po prostu kałaszek przyszedł, jak widzicie, przyszedł, jest i on będzie, słuchajcie, do wygrania dla was. I ten kałaszek dokładnie tak będzie, słuchajcie, do wygrania dla was. Może nie jakoś wybitnie drogi, ale przede wszystkim ładny i to się liczy. No i też drugi skin, który będzie, słuchajcie, do wygrania z moim ekwipunku, będzie to ten kałaszek Nuof Rogue. Dwóch zwycięzców wylosujemy, no i to sobie po prostu gdzieś wypłaca. Także też jakbyście nie wiedzieli, to właśnie do ekwipunku tutaj trafiają te przedmioty, które później możecie sobie wypłacić. I moi drodzy, tak właśnie oto działa, słuchajcie, PirateSwap. Bardzo prosto, szybko, jak widzicie, więcej gadania było niż tak naprawdę całej roboty, ale ja lubię gadać, więc też musiałem troszkę pogadać i wszystko bez problemów przyszło. I co? Jeżeli chcecie wygrać, słuchajcie, tego kałaszka tutaj lub tego właśnie o tutaj, wbijcie na PirateSwap z pierwszego linku w opisie. Pamiętajcie, kodzik Maciasty daje wam naprawdę genialne bonusy w wysokości 35% waszego depozytu, a jak mówiłem, jeżeli nie korzystaliście wcześniej, a chcecie sobie coś wymienić, to zawsze jest to od razu dodatkowo więcej. Stawcie kciuka w górę, subskrypcję, no i skorzystajcie z PirateSwapa, bo jakby nie patrzeć, mi to, słuchajcie, pomaga. Będę wam po prostu bardzo wdzięczny. No teraz jednak bardzo dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, oby te jesienne dni nie rozchorowały nas za bardzo i do następnego razu, cześć!